Dzień dobry. Klimat jak w bajce. Wszystko oszronione. Tak doglądam do oczka. Patrzę, czy na powietrzacze chodzą. Trochę pruszy. Muszę kominy poprawić. O ile tamten z tą czerwoną rurą sobie radzi, tak ten z tą szarą zamarza. Witam w środku. Muszę większą średnicę zrobić. O, wczoraj tutaj soli sypnąłem i odtajało. Zaworek miałem słaby i dlatego przymarzło. Tak samo tutaj też solą wsypałem, ale strzelał lód. Dałem styropian na górę, na te dekle. To może nie będzie tak przymardzał. Ła! Wierzba przyhaczyłem. Zimna. Rybki to tylko te kolorowe widać, te czerwone. Tam na polach fajnie to wygląda. Super. Musiałem tę siatkę poprawić, bo czaplisko mi wlazło.
Oto lód od góry sobie wleciała i przechytrzyła mnie. Brat ją musiał wyplątywać, bo tutaj siatka mi zwisa i zahaczyła, aż mówię, że aż nieprzytomna była. Ale nie miał jej sumienia ukatrupić. Także wczoraj już nie przyleciała. Piękne widoki. U sąsiada też pięknie drzewa wyglądają. O, pochwaliłem się aurą. Wszystko widzę, że jest dobrze. To uciekam do ciepłego. Palić w piecu. Wszystkiego dobrego życzę. Pozdrawiam ciepło. Cześć.